Proszę Państwa, proszę Państwa, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy po prostu w miejscu kaźni. W miejscu kaźni hitlerowskiej. Tu, proszę Państwa, naszych, naszych po prostu rodaków mordowano. Tu mordowano, tu było miejsce, proszę Państwa, rozstrzelań polskich patriotów w ten, w ten oto, oto sposób. Tak to, tak to po prostu wygląda. Tu jest pomnik, proszę Państwa, pamięci około czterdziestu polskich patriotów, więźniów niemieckiego obozu Soladu, zamordowanych przez Niemców podczas egzekucji trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ale my idziemy dalej, bo my będziemy dzisiaj się przedzierać. My będziemy się przedzierać, proszę Państwa. Będziemy się przedzierać koło rzeki. Tu jest kanałek. Tu jest kanałek. Tak jak pokazywałem wcześniej. Tu płynął po prostu. Tu jest rura ściekowa po prostu w ten sposób. Tu jest rura ściekowa. Tędy płyną ścieki. Ścieki do rzeki. Do rzeki w ten sposób płyną, proszę Państwa, tędy ścieki. Ale my idziemy dalej. Przedzieraliśmy się koło tamy. To będziemy się przedzierać teraz gdzie indziej. Zobaczymy, czy uda nam się przedrzeć w ogóle. Czy się nam uda to, to zadanie. Rzeka jest zmarznięta. No ale to jest płytki lód. Proszę Państwa, my będziemy się przedzierać tędyk. Zobaczymy, czy uda nam się przejść tędyk po prostu.
Tu trzeba uważać, bo tutaj, tutaj się można łatwo zwalić w ten sposób. A my idziemy wzdłuż rzeki. My idziemy wzdłuż rzeki, zobaczymy, czy uda nam się to, czy uda nam się to przedrzeć. Idziemy tędyk, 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 tędyk. Jakoś musimy dojść. Jakoś dojdziemy do wyjścia koło tych działek. Śmieciowiska. Kiedyś tu ludzie nawet pływali, że tak powiem, pontonami. Ale cóż z tego? Nie wiem, czy dołem, czy górą iść. Sam nie wiem, jak tędy się szło. Pójdźmy górą. Idziemy górą, chociaż, chociaż powinniśmy iść dołem, żeby się przedrzeć. Z drugiej strony jest tama, a z drugiej strony, proszę Państwa, jest wyjście, wyjście kamienne koło działek. I my teraz zejdziemy tędy. Idziemy w dół. Wszystko jakieś dziwne i tajemnicze. Jesteśmy w tej dolinie. Tam dalej jest jeszcze rzeka. Można to pokazać, że to nie takie proste się przedrzeć. Ale będziemy się przedzierać. Ja mam nadzieję, że ten kanał do kogoś dotrze. Chociaż wiem, że mam niewielką ilość widzów. Walizkę mam zamkniętą.
Ale cóż, no. To trzeba się przedzierać. Już widać osiedla z drugiej strony, natomiast naszym celem podróży, widzicie, jakiś słupek graniczny. Być może czyjaś działka, ale tu, proszę Państwa, powinno być zaraz wyjście po kamiennych schodach. Nie widzę teraz możliwości stąd wyjścia. Chodźmy tam, zobaczymy. Bo mi się wydaje, że to jest ten, ten ogródek. Tędyk? Chodźmy tędyk. Ale powinny być schodki, a schodków nie ma. Nie widzę schodków. Schodek jest. Czyli tędyk. Proszę Państwa, przedarliśmy się na górę. Przedrzyjmy się jeszcze wyżej. Łapmy się za gałęzie.